To ja, KubsonGamesXPL. W moim pierwszym filmiku pokazywałem wam, jak podgłośnić mikrofon. Niektórzy mnie o to prosili. Prosili mnie o to i dzisiaj wam chcę to powtórzyć, bo ostatnio mnie nie było słychać. Sorry za to, było słychać jedynie myszkę. Czekajcie. Sorry, że jestem tak, cięcie takie zrobiłem, ale coś tam mnie mama prosiła i już jestem, mogę kontynuować. I klikamy w start i dajemy, ja jestem akurat ja kręcę laptopem i dajemy panel sterowania i dajemy sprzęt i dźwięk i dźwięk. Sorry za ten hałas. <laughs> To możemy zamknąć, tu mamy dźwięk i dajemy nagrywanie i mam trzy mikrofony. Ten akurat nie jest aktualny, ale mogę go zaktualizować. Okej. Lol, czekajcie. Czekajcie, znowuż moja głupia siostra. I tu musimy włączyć sobie, bo tutaj nie powinien być jeden, tutaj powinien być na razie jeden mikrofon. To jest tak, żeby nagrywać, a to jest do słuchania. I tu mamy dźwięki. I tu możemy w tym sobie przestawić poziom. Buja, teraz mi trochę głośniej słychać, co nie? Patrzcie. I dajemy OK. I teraz mnie powinno słychać strasznie ten głośno. To jest właśnie zasługa tego. Sorry, że tego wcześniej nie zrobiłem, ale no było cicho. Sorry, bo nie włączyłem sobie mikrofonu, ok. Czekajcie. Dobra, znowuż jestem, sora, ale znowuż moja siostra. Dajemy ok, ok. I to był poradnik, jak dobrze i głośno ustawić mikrofon. Na razie.